To reprezentant klubu Skorpion Szczecin.
Zawodnik TGS Skorpion Szczecin Gracjan Szadziński. Kategoria wagowa 69 kg.
Sędzią ringowym tego pojedynku pan Adam Pawełek, również bardzo doświadczony sędzia, sędzia klasy AIBA, pan Adam Pawełek, Śląski Związek Bokserski.
Ring wolny, starcie pierwsze.
I rozpoczął się pojedynek. Jestem ciekawy bardzo tego pojedynku. Obydwaj zawodnicy naprawdę preferujący atak, wymianę w półdystansie. Również młodzi zawodnicy, szczególnie tutaj KIWIOR, to bardzo młody, 18-letni zawodnik, SZADZIŃSKI, myślę 2 lata chyba starszy od Kiwiora. KIWIOR urodzony w 1993 roku, jeszcze do końca roku by mógł i rywalizuje wśród juniorów, ale regulamin Grand Prix zezwala na starty w turnieju właśnie zawodników, którzy ukończyli 18 lat. A takim zawodnikiem jest na pewno Damian KIWIOR, PM Tiger Tarnów. Proszę zobaczyć, no troszeczkę jeden cios tam za nisko, ale SZADZIŃSKI tutaj troszeczkę daje się bezkarnie obijać po dolnych partiach Kiwiorowi. Ładny prawy prosty, kolejny Kiwiora, ale SZADZIŃSKI rewanżuje się również prawym ciosem, przed którym KIWIOR nie znalazł czasu na obronę.
No ja myślę, że tutaj sędziowie powinni jednak dać troszeczkę poboksować zawodnikom w zwarciu dłużej, tam takie jakieś drobne przekładania rąk, no niekoniecznie trzeba przerywać ten pojedynek, tym bardziej, że są to, tak jak w tym przypadku tutaj, zawodnicy bardzo młodzi i naprawdę preferujący ten boks taki totalny. I tutaj no jednak by trzeba było być troszkę bardziej liberalnym w osądzaniu tych takich drobniutkich fauli, które po prostu w ogóle nie zagrażają zdrowiu zawodników i można by było niemniej jednak tutaj nie zwracać tych uwagi. Myślę, że odprawy techniczne, które są prowadzone przez sędziego głównego, uświadomią to sędziom i po prostu będą zezwalali na takie dłuższe wymiany, nawet czasami, gdy tam jest przytrzymanie jakieś drobne i tutaj no, traci na tym po prostu tylko widok walki. Runda druga przed nami.
Ring wolny, drugi starcie.
Pierwsza runda wyrównana. Piękny lewy sierp teraz Szadzińskiego. No tutaj już KIWIOR po prostu wyciągnął wniosek, ale przed prawym nie zdążył się zasłonić. I w początkowej fazie drugiej rundy tutaj Szadziński kilkakrotnie, bardzo celnie trafił swojego przeciwnika. I jeszcze jeden lewy sierpowy.
No piękna akcja Kiwiora. Tam w końcówce jeszcze. Oj, teraz naprawdę bardzo brutalny faul. To nie można tak. Naprawdę tu no, zawodnik powinien być w białym narożniku liczony. Jest białym, ale ten, powiedzmy, który sfaulował, również powinien być białym. I oczywiście sędzia Pawełek udziela ostrzeżenia, a Kiwiora to bardzo zdenerwowało i ruszył mocno na swojego przeciwnika. No, w drugiej części drugiej rundy tu Kiwior naprawdę, począwszy od tego takiego brzydkiego faulu, myślę, że to powiedzmy naprawdę Szadziński no, nie powstrzymał nerwów na wodzy i jakieś może sprawy treningu kickboksu prowadzone przez zawodnika dały znać tutaj o sobie. No nie przypuszczam, aby chciał unieszkodliwić swojego przeciwnika kolanem, tylko być może zawodnik tam jeszcze oprócz boksu trenuje również inne sztuki walki, w którym takie akcje są dozwolone. Zdecydowanie runda wygrana druga przez Kiwiora. Ostrzeżenie, które sędzia Adam Pawełek udzielił za ten taki przykry i brzydki faul, no daje tutaj przewagę punktową na pewno reprezentantowi klubu PM Tiger Tarnów.
Ring wolny. Starcie trzecie.
Przed nami trzecia runda pojedynku Kiwior-Szadziński. Piękne, piękne akcje Kiwiora. Szadziński również się stara odwzajemnić. No tutaj drugie ostrzeżenie, zatrzymanie.
Ładna akcja również, odchylenie Kiwiora, właśnie takie, które na pewno sprytniejszym zawodnikiem. Więcej, oj, teraz był również za niski cios Kiwiora, aż po udzie poszła ta rękawica. Niemniej jednak tutaj sędzia Adam Pawełek nie zauważył tego faulu. No myślę, że to jedna z ostatnich uwag sędziego ringowego do Szadzińskiego, bo kolejny taki faul poprzez trzymanie będzie chyba ostatnim, z racji tej, że może Szadziński otrzymać trzecie ostrzeżenie, które jest równoznaczne z dyskwalifikacją zawodnika. Jeszcze cierpliwość sędziego Adama Pawełka. No ładna akcja Szadzińskiego teraz. Ładna prawa prosta na dół. No teraz tak bardzo silno Szadziński trafił takim półsierpem na dolne partie Kiwiora, wychodząc z narożnika. No myślę, że pan Adam tutaj już chce dotrzymać do... Ja prosiłem herbatę, pani mi przyniosła kawę, a ja kawy nie piję. Jeśli by można herbatę, to bardzo proszę.
Dobrze, dobrze, zaraz przyniosę.
A tą proszę zabrać, bo...
Wynieś, odnieś.
Tak, tak. Koniec pojedynku. Myślę, że
Wielkie brawa, koniec pojedynku. Rzeczywiście widać
zwycięzca może być tylko jeden.
Kibiców nam również. Za chwilę dodam Państwu.
Damian Kiwior.
Przed nami siódma walka, w której zmierzą się zawodnik Warty Gliwice Kamil Janowski w narożniku czerwonym, niebieskim, pięściarz Hetmana Białystok, Kondacki Krzysztof.
W tym pojedynku był zawodnikiem zdecydowanie lepszym.
W walce numer 7 w ringu sędziować będzie Ariel Środa.
Również KIWIOR bardzo pięknie zaprezentował się na Grand Prix w Pile.
Punktować będą Mieczysław Skrobała, Artur Gołub i Andrzej Matys, a sędziami czasu będą panowie Jerzy Jędruszko i Piotr Topolewski.
Tam zdobył trzecie miejsce. Tutaj jest również na tym turnieju i myślę, że
Prosimy zawodniczki i zawodników o przygotowanie się.
kwalifikacje do Młodzieżowych Mistrzostw Polski będzie miał zapewnione. SZADZIŃSKI tutaj, no tak jak wściekły tygrys spaceruje po ringu, na pewno jest niezadowolony ze siebie. No tutaj po prostu ta walka nie wyszła mu najlepiej.
W kategorii wagowej 69 kg jednogłośnie na punkty zwycięża Damian KIWIOR, Tiger Tarnów.
Oczywiście jednogłośne zwycięstwo na punkty reprezentanta PM Tiger Tarnów, Damiana Kiwiora.
Za chwilę rozpoczyna się siódma walka, przypominam, w ringu pan Dariusz Środa będzie sędziował, punktują Mieczysław Skrobała, Artur Gołub i Andrzej Matys. Sędziami czasu są Jerzy Jędruszko i Piotr Topolewski.
A przed nami walka numer 7 w narożniku czerwonym.
A boksować będą w kategorii wagowej 69 kg.